Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiek. Dziś odrobinę luźniej, w takim luźniejszym tonie chciałbym porozmawiać o jednej dość istotnej rzeczy, która dość często się pojawia, tym bardziej, że sam posiadam nagranie na ten temat, czyli Dual Boot. Dla tych, co się nie orientują, Dual Boot oznacza tyle, że na jednym komputerze bądź na jednym laptopie możesz korzystać zarówno z Windowsa, jak i Linuxa i przy jego starcie możesz uruchamiać albo jeden, albo drugi. Pojawia Ci się lista do wyboru i możesz sobie wybrać, który system uruchomić. Posiadam nawet wideo na ten temat, w jaki sposób zainstalować Linuxa koło Windowsa, który stał się mega popularny. Muszę jednak powiedzieć, że im więcej widzę komentarzy na ten temat, im więcej ja mam z ludźmi do czynienia w związku z próbą Linuxa, którzy próbują instalować to koło Windowsa, to przynosi to jednak więcej szkody niż pożytku. Nie mówię o samym wideo, ale samej koncepcji Dual Boota i ja dochodzę do takiego wniosku, że Dual Boot nie jest dobrym rozwiązaniem, szczególnie na początek. Po pierwsze, z samego faktu, jeżeli ja wchodzę w ten nowy świat Linuxa, to zarządzać od razu dwoma systemami łatwo nie jest. Muszę utrzymywać zarówno jeden, jak i drugi system, co jest jakimś takim jednak nieco większym obciążeniem. Kolejna rzecz wydawałaby się oczywista, to jest to, że jaki jest sens korzystania z Linuxa, skoro właściwie na klawisz góra-dół przy wybraniu systemu mam dostęp do Windowsa. Przecież to jest wtedy tak kusząca propozycja, żeby jeżeli coś się wydarzy z systemem Linuxowym, albo jeśli trafisz na jakiś problem, który potrzebujesz rozwiązać, to nierzadko dochodzi do takiej sytuacji, w której jednak wtedy będziesz chciał wykonać to zadanie na Windowsie, wracasz wtedy do Windowsa na swoim komputerze i je wykonujesz, a w ten sposób niczego się nie nauczysz. Nawet jak ostatnio oglądałem film Wave PC o tym, w jaki sposób korzystać z Linuxa, miał tam swoje porady, to on nawet doszedł do podobnego wniosku. Załączę oczywiście link do tego wideo. Chodzi po prostu o to, że jeżeli ma się Windowsa na wyciągnięcie ręki, no to tego typu rzeczy jednak trochę rozleniwiają. To jest taka moja refleksja, że jeśli nie masz przed sobą wyłącznie Linuxa, to ciężej się tego nauczyć, bo jeżeli bym miał tylko i wyłącznie Linux na tym komputerze, to jeżeli zastanę jakąś blokadę, jakiś problem, to mam większą motywację, żeby to rozwiązać, żeby to zadziałało. Trzecia rzecz, ja myślę, że jedna z istotniejszych to ta, że to sprawia problemy techniczne. Na tym swoim wideo, w którym pokazuję, w jaki sposób zainstalować Linuxa koło Windowsa, ja przechodzę dosłownie krok po kroku przez określoną procedurę, dzięki której dla mnie to działa. No i ma to sens, oczywiście, jeżeli ktoś przejdzie co do joty, tam były komentarze, w których zadziałało to bardzo dobrze, ludzie się do tego przekonali. Dalej jednak mimo wszystko są ludzie, którzy nie mam pewności, czy szli zgodnie z procedurą. To właśnie rodzi ryzyko, że niektórzy mogą postępować w inny sposób niż tak jak pokazuję. No i to później rodzi pewnego rodzaju problemy. Wiecie, potem mnie jako osobie, która zrobiła to wideo, dość ciężko odnieść się do sytuacji wybranego użytkownika, który później ma jakiś kłopot, coś nie widzi, Być może usunął jakąś niewłaściwą partycję, chociaż ja na przykład nie wskazywałem na to, żeby ta partycja była usunięta. To jest coś, nad czym ja nie mam kontroli i później, jeśli ja mam się do tego odnieść, no to niełatwo jest to wszystko zdiagnozować, naprawić. To jest po prostu przykład na to, że w rękach początkującego tego typu dual boot może sprawiać jednak dość sporo problemów. Jeszcze jedna rzecz, która też faktycznie może mieć miejsce, to niektórzy schodzą trochę z tej procedury, postępują w taki sposób, że mają tylko i wyłącznie jedną partycję rozruchową, na której można wystartować albo Windowsa, albo Linuxa, z tym, że no to ma swoją wadę. Wada jest taka, że jeżeli Windows wykona jakąkolwiek aktualizację swojego systemu, to nieraz słyszałem, czytałem, oglądałem chociażby na YouTubie, że Windows owszem został zaktualizowany, ale miało to wpływ na ten program rozruchowy, który odpowiada za wybór systemu na samym początku, no i już nie można było dostać się do Linuxa. Ja to u siebie rozdzielam, ale są ludzie, którzy jednak no, dalej tego nie chcą rozdzielać, pomimo tego wideo, które ja wrzuciłem. Biorąc pod uwagę całe swoje doświadczenie, jeśli chodzi o rozmowy z ludźmi, jeśli chodzi o to, co jest w komentarzach chociażby pod tym filmem dotyczącym instalacji Linuxa koło Windowsa, zaczynam dochodzić do wniosku, że nie jest to właściwe podejście. Zdecydowanie więcej korzyści użytkownik początkujący wyciągnie z sytuacji, w której ten Linux będzie na zupełnie osobnym sprzęcie i będzie tam tylko i wyłącznie Linux. No bo na moment wracając do sytuacji, w której mamy zarówno Linuxa, jak i Windowsa, to nawet nie możemy sobie pozwolić na eksperymenty pewnego rodzaju, bo zwyczajnie mamy pewne obawy, że jeżeli coś zepsuje się na Linuxie, to nie wiadomo, czy będzie się miało dostęp do rzeczy na Windowsie. Chociaż tu mogę zapewnić, nic takiego nie będzie, że no Windows w jakikolwiek sposób się zepsuje, no ale już mając doświadczenie w rozmowach z ludźmi, no naprawdę mogą się dziać różne rzeczy. O wiele lepiej, o wiele sensowniej tutaj wydaje się mieć nawet ten osobny sprzęt, osobny komputer z Linuxem. Może być to laptop tani, nawet do 500 zł, poleasingowy, dostosowany pod Linuxa, aby móc sobie eksperymentować, eksplorować. Nie musisz tam wybierać żadnego systemu operacyjnego, po prostu włączasz komputer i od razu masz Linuxa. W takim scenariuszu, myślę, o wiele więcej człowiek się nauczy, niż mając do wyboru te dwa systemy, no bo mniej podejmowania ryzyka, większe prawdopodobieństwo, że wróci się do Windowsa, ponieważ jest to na wyciągnięcie palca. Także biorąc pod uwagę te wszystkie okoliczności, ja muszę zrewidować tutaj to stanowisko, że jednak posiadanie dual boota bądź pytanie o dual boot na dłuższą metę jest szkodliwe. Chyba że już później nabierze się takiego sporego doświadczenia, człowiek nauczy się, w jaki sposób zarządzać dyskami, w jaki sposób tworzyć partycje, modyfikować te partycje. No to już wtedy, mając tego typu wiedzę pod ręką, można już w ten sposób działać, bo można i różne Linuxy instalować, między nimi się przełączać. To już jest wtedy, jeśli ktoś jest już na takim poziomie, to faktycznie może mieć to sens i jakieś zastosowanie.
Ale na ten moment myślę, że na początek, jeżeli jesteś właśnie w tej sytuacji, że masz laptopa bądź komputer z Windowsem i chciałbyś spróbować Linuxa, ktoś ci zaproponował dual boota, myślę, że o wiele rozsądniej będzie jednak nawet załatwić sobie jakiś starszy sprzęt, jeżeli jesteś w stanie wydać nawet te 500 zł do 500 zł, a myślę, że nawet mniej, kupić jakiegoś starego laptopa o naprawdę średniej specyfikacji, bo Linux nie jest aż tak zasobożerny jak Windows, więc nawet taki, wiecie, poleasingowy, zwykły laptop używany spokojnie wystarczy. Tam możecie sobie swobodnie eksperymentować, rozwalać sobie wszystko, no bo jednak na początek o to chodzi, żeby eksplorować, rozwalać, bawić się tym, poznawać ten system, poznawać jego możliwości. A jeszcze czego ludzie nie biorą zwykle pod uwagę, to to, że no ja czasami dostaję pytania o to, żeby zrobić dual boota, w jaki sposób to zrobić. Ja oczywiście odnoszę ich do tego wideo, ale jednej czy dwóm osobom raz zadałem pytanie, kto jeszcze oprócz ciebie korzysta z tego sprzętu? No to w jednej z tych dwóch pytań, do jednego z tych dwóch ludzi, no to otrzymałem odpowiedź, że też korzysta ktoś inny, więc no nie fajnie jednak byłoby, gdyby coś się wydarzyło z tym komputerem, nazwijmy go produkcyjnym dla całej rodziny, biorąc pod uwagę to, że eksperymentujemy na nim, robiąc dual boota Windows Linux. No jednak lepiej sobie to rozdzielić. Niech cała rodzina korzysta sobie z tego komputera Windowsowego, a jeśli ty chcesz się uczyć tego Linuxa, to sobie zostań przy tym Linuxie. Także jeszcze raz na koniec moje takie ostateczne stanowisko, jeżeli rozważasz faktycznie przejście bądź spróbowanie Linuxa, to nieważne, że ktoś ci zaproponuje dual boot, moim zdaniem nieważne, że ktoś ci powie, że to jest bardzo proste w ogóle do wykonania, jest to na jeden klik, na dwa kliki. Jest za dużo rzeczy, o których nie wiesz, które mogą się później dziać podczas zarządzania tymi systemami, abyś no, miał na sobie ten ciężar. Ty w tej chwili potrzebujesz się nauczyć podstaw, a najlepiej się tego nauczyć, mając wolną głowę od tego typu zobowiązań, tego typu rzeczy. Osobny komputer ci w zupełności to zapewni ci taką wolność, taki luz pełnego eksperymentowania i poznawania tego Linuxa. A jeśli już ma się taki luz, no to na więcej można sobie pozwolić, a wtedy też więcej się nauczysz. Tyle na dzisiaj ode mnie. Zdaję sobie sprawę, że to wideo nie jest nie wiadomo jak tutorialowe, ale myślę, że ten temat jest godny poruszenia, tym bardziej, że widzę coraz więcej tego typu komentarzy, że jednak nie tylko jeśli chodzi o moje wideo, które ja umieściłem, ale jednak ludzie mają kłopot z tym dual bootem. Pomimo że wielu z Was, z widzów, którzy już mają spore doświadczenie z Linuxem, mogą uznawać inaczej, to jednak ci, którzy wchodzą w ten świat, mają z tym jednak dalej kłopot. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeżeli uważasz, że to, co robię, jest wartościowe, kliknij like. Jeżeli nie jesteś subskrybentem tego kanału, subskrybuj mój kanał. Mam też otwarty serwer Discord. Na głównej stronie mojego kanału jest link, do którego możesz zajrzeć i wejść sobie do Discorda. A jeśli uważasz, że to, co robię, jest godne postawienia kawy, no to też jest na głównej stronie tego kanału link. Możesz postawić kawę. Bardzo Ci serdecznie dziękuję, jeśli to zrobisz. Życzę Ci tymczasem miłego wieczoru i do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się ciepło. Cześć.